Tygrys. Ciekawostki o zwierzętach. Tygrysy są to największe z kotów i wśród lądowych drapieżników tylko niedźwiedzie mogą być od nich większe. I tak, lew, czyli ten król zwierząt, król dżungli, jest od nich mniejszy. Tygrysy mogą ważyć od sześćdziesięciu pięciu do czterystu dwudziestu trzech kilogramów. I tak, samice od sześćdziesięciu pięciu do stu sześćdziesięciu, samce od dziewięćdziesięciu do czterystu dwudziestu trzech kilogramów. Choć najczęściej samce to od dwustu do trzystu kilogramów. trzysta to jest raczej taka waga, której większość tygrysów nie przekracza, ale to i tak czyni je największymi z kotów. Największym z podgatunków tygrysa jest tygrys syberyjski. Najliczniejszym jest tygrys bengalski, najmniejszym tygrys chiński, ale tygrysa chińskiego prawdopodobnie na wolności już nie ma. Tygrysy chińskie możemy spotkać tylko w niewoli. Oczywiście tygrysy żyją w Azji, Chiny, Indie, Syberia, Półwysep Malajski. Niestety obecny ten zasięg występowania tygrysów to ledwie kilka procent tego areału, jakie zajmowały jeszcze sto lat temu. Ponieważ tygrysy można było spotkać właściwie w całej Azji, wręcz można powiedzieć, że tygrysy były bardzo blisko Europy. Niestety w wyniku rozwoju naszej cywilizacji, zwiększania się naszej liczby ludności oraz zagrożeniom, jakie tygrysy po prostu stwarzają, te tygrysy były tępione. Obecnie występują tygrysy bengalskie, syberyjskie, indochińskie, sumatrzańskie, chińskie, malajskie, a istnieje kilka podgatunków, które po prostu wyginęły. Żywią się głównie jeleniami, antylopami, dzikami, ale potrafią też upolować wiele innych zwierząt, takich jak gryzonie, ryby, ptaki. Po prostu co się da. Tygrysy w przeciwieństwie na przykład do lwów są samotnikami i bardzo mocno pilnują swojego terenu. Oczywiście głównie robią to samce. Ten terytorializm wśród samców jest bardzo duży. I oczywiście to terytorium, jakie zajmuje samiec, jest o wiele większe niż w przypadku terytoriów, które zajmują samice. Oczywiście tygrysy są doskonałymi drapieżnikami. Świetnie skaczą, świetnie pływają, ale nawet w przypadku tygrysów ta samotne polowanie nie jest tak efektywne jak w przypadku stadnych polowań samic lwów, ponieważ nawet w przypadku tak sprawnego myśliwego ten odsetek, procent udanych polowań nie jest tak duży. Tutaj warto wspomnieć o mieszańcach, ponieważ i w naturze, pamiętajmy, że w Indiach przez długi czas było dosyć dużo lwów, a obecnie te lwy indyjskie to jest no dosłownie garstka, dochodziło do krzyżowania się tych zwierząt. Jednak to krzyżowanie to głównie ludzie, po prostu robiąc to specjalnie. I tak, tygrysica i lew to legrys.
Legrysy są większe od tygrysów, samce są bezpłodne, samice są płodne. Są to największe z kotów, tak, chociaż to są mieszańce i nie uznaje się jako od-, to odrębnego gatunku. Lwica i tygrys to tyglew. Są one mniejsze od tygrysów, samce bezpłodne, samice płodne. Rekordzista tygrysa żył dwadzieścia sześć lat. W niewoli jest to najczęściej szesnaście, dwadzieścia, troszkę ponad dwadzieścia lat. Natomiast w środowisku naturalnym od dziesięciu do około piętnastu lat. Niekiedy te piętnaście lat jest przekroczone. Oczywiście choroby, trudności z pożywieniem, walka z innymi przedstawicielami tygrysów i warunki powodują, że w naturalnym środowisku tygrysy żyją krócej. Białe tygrysy wcale nie są albinosami. Po prostu wynika to z wystąpienia odpowiedniego genu. Taki gen wspo-, naturalnie występuje w jednym na dziesięć tysięcy przypadków, czyli jeden na dziesięć tysięcy tygrysów jest biały. W niewoli oczywiście hoduje się specjalnie te białe tygrysy i pochodzą one od tygrysa złapanego w tysiąc osiemset pięćdziesiątym pierwszym roku, samca Mohana. Jego potomkowie są oczywiście specjalnie tak kojarzeni, żeby otrzymywać taki niespotykany wygląd. Paski tygrysów są jak odciski palców. Każdy tygrys ma inne te paski i można je po nich rozpoznawać. Po prostu ułożenie, grubość, to wszystko powoduje, że te paski tygrysie są niepowtarzalne, tak jak nasze odciski palców. Ciąża tygrysa trwa dziewięćdziesiąt osiem do stu dziesięciu dni. Młode pozostają z matką przez dwa trzy lata. Oczywiście nadal zdarzają się ataki na ludzi, głównie jednak robią to zwierzęta chore albo stare. Niestety bardzo często też ludzie po prostu wchodzą na ich terytoria, na terytorium tygrysów i w wyniku tego niestety dochodzi do konfliktów. Konfliktów, które najczęściej kończą się tragicznie dla samych tygrysów. Więc jak widać, tygrys jest bardzo ciekawym zwierzęciem i o tygrysach można by mówić jeszcze bardzo długo, ale zostawimy to na kolejne materiały. Teraz dziękuję, zapraszam do zasubskrybowania, naciśnięcia dzwoneczka, zapraszam na moje inne materiały. Z biegiem czasu tych materiałów będzie się pojawiać coraz więcej. Do zobaczenia i usłyszenia ponownie.